Witam Was, wspaniali ludzie, na jubileuszowym dwusetnym odcinku Kryptonowinek. Także minęło już pół roku, odkąd codziennie przedstawiam Wam najświeższe informacje ze świata krypto. Cieszę się również, że oglądacie i komentujecie te filmiki, a także subskrybujecie kanał. A jeżeli chodzi o subskrybentów, no to chciałbym podziękować właśnie jednemu z subskrybentów, który przesłał mi grafikę. No i od dzisiaj tutaj zobaczycie właśnie zmiany na kanale, jeżeli chodzi o tą grafikę. No i mam nadzieję, że również Wam przypadnie do gustu. Dobra, to tyle tytułem wstępu. A teraz jeszcze, zanim przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina aktualnie wynosi siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa dolary i dziewięćdziesiąt cztery centy po spadku o zero przecinek trzydzieści dwa procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o ponad jeden procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery dolary i siedemdziesiąt trzy centy po spadku o jeden przecinek dwadzieścia cztery procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o niecały jeden procent. Indeks Fear and Greed wynosi dzisiaj dwadzieścia siedem punktów, wzrósł od wczoraj o jeden punkt, no i przebywamy w obszarze strachu. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to widzimy, że mamy przewagę tokenów spadających i jeżeli chodzi o tokeny spadające, to prym wiedzie F T T ze spadkiem o pięć przecinek jeden procent, na drugim miejscu jest Chain ze spadkiem o cztery przecinek jeden procent, a na trzecim miejscu, jeżeli dobrze widzę, jest U S D N ze spadkiem o trzy przecinek sześć procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny rosnące, no to prym tutaj wiedzie Axie Infinity ze wzrostem o pięć przecinek siedem procent, na drugim miejscu jest G R T ze wzrostem o pięć przecinek trzy procent, a na trzecim miejscu jest Celo ze wzrostem o trzy przecinek cztery procent. Dobra, a teraz przechodzimy tutaj do informacji. No i słuchajcie, za trzy dni, tak jak tu widzicie, za trzy dni i piętnaście godzin rozpocznie się tutaj Launchpad na giełdzie Bybit. Będą to tutaj tokeny M E E, czyli Medieval Empire. No i tutaj widzicie właśnie, jak to będzie wyglądało, czyli czternastego grudnia o godzinie zero zero U T C, czyli to jest chyba godzina pierwsza czasu polskiego, rozpocznie się snapshot, czyli tutaj trzeba mieć albo pięćdziesiąt bitów na swoim koncie właśnie na Bybicie, albo sto U S D T, żeby wziąć w tej, udział w tej loterii. Natomiast trzeba wybrać, bo albo to, albo to, nie można skorzystać z obu naraz.
No i tutaj widzicie, ta subskry- czas subskrypcji, gdzie będzie snapshot robiony, będzie trwał do dziewiętnastego grudnia do godziny trzeciej trzydzieści U T C. Później o jedenastej godzinie będzie tutaj dystrybucja. No i o tutaj dwunastej będzie ta przydzielenie alokacji, odebranie tych tokenów. No i później będzie listing, gdzie będzie można sprzedać te tokeny. Medieval Empire to jest taka gra tutaj przedstawiająca Imperium Tureckie, tak, tu możecie się zapoznać. Tutaj również z jednym jakby promotorów, czy też jakby on tutaj był wzorem do stworzenia głównej postaci, jest Engin Altan Düzyatan. To jest jeden z najbardziej popularnych aktorów, jeżeli chodzi tam nie tylko o Turcję, bo też występuje w jakimś tam serialu telewizyjnym, który ma chyba największą oglądalność na świecie, jeżeli dobrze e, pamiętam. Także jeżeli wejdziecie sobie tutaj na tą stronę e, Medieval Empire, to możecie się zapoznać. Tu jest też e, trailer tej gry, czyli możecie zobaczyć, jak to wygląda. No i możecie sobie zdecydować, czy chcecie wziąć udział w tym launchpadzie, czy nie. E, Jeżeli e, będziecie chcieli wziąć udział, no to pamiętajcie o tym, że te środki trzymacie na giełdzie scentralizowanej. No i te środki, wiecie, teraz te giełdy są niepewne, no i można te, trzeba się liczyć z tym, że te środki można stracić, także to trzeba też mieć na uwadze. No chociaż tutaj ta, jeżeli chodzi o tą giełdę Bybit, no to chyba jest taka jedna z pewniejszych giełd, no ale wiecie, pewności nigdy nie ma, także trzeba mieć to pod uwagę, że te środki, które tutaj no, będziecie trzymali na tej giełdzie, możecie również stracić. Dobra, a teraz przechodzimy do wiadomości. No i pierwsza wiadomość jest taka, że tutaj wiodąca platforma kryptograficzna i pożyczkowa zmniejsza zatrudnienie oraz anuluje sponsorowanie Chelsea F C. Amber Group zerwie umowę sponsorską o wartości dwudziestu pięciu milionów dolarów z Chelsea F C. W szczytowym okresie firma zatrudniała ponad tysiąc sto pracowników, ale obecnie liczba ta spadła do czterystu. No i dziesięć procent funduszu handlowego właśnie Amber Group było tutaj na giełdzie F T X, no i chyba to właśnie stracili. Także no wiecie, no bardzo dziwne jest to, że anulują sponsorowanie klub sportowy Chelsea F C, tak, klub sportowy, no bo sponsorowanie przez sportu miało tak wzmocnić, tak dać takiego kopa tutaj branży krypto, no i wszyscy mieli na tym zarabiać dzięki sponsoringowi sportu, bo tak dużo ludzi przychodzi, ogląda, no ale widać, że niestety tak się nie dzieje. W kolejnym artykule mamy pytanie, czy nadchodzi dołek ceny bitcoina. No i tutaj widzimy, że bitcoin stoi przed kluczowym oporem na poziomie dziewiętnastu tysięcy, no chociaż do tych dziewiętnastu tysięcy to jeszcze trochę zostało. No i podąża za długoterminową wznoszącą się linią wsparcia, natomiast tutaj wskaźniki R S I są bycze. No i widzimy, że wskaźniki tutaj techniczne, czyli chodzi o tygodniowy R S I, wygenerował najbardziej znaczącą byczą dywergencję w historii. Tutaj mamy to pokazane na zielonej linii, czyli na wykresie mamy tą zieloną linię tutaj spadkową, a na wskaźniku R S I mamy wzrostową. No i wskaźnik wyszedł również poza swoje wyprzedane terytorium, tak jak widzimy na dole. No i aby trend ceny bitcoina można było uznać za byczy, cena musi odzyskać obszar dziewiętnastu tysięcy dolarów i jest to kluczowy poziom, ponieważ tutaj działał jako, jako A T H, aha tak, jako A T H w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli był szczyt z dwa tysiące siedemnastego roku, a następnie zmienił się we wsparcie w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i ruch powyżej tego poziomu sprawiłby, że obecne załamanie stałoby się jedynie odchyleniem. Dodatkowo spowodowałby, że tygodniowy R S I wybiłby się ze swojej niedźwiedziej linii trendu dywergencji, tak, czyli tutaj mamy tą taką dużą, długą czarną linię. No i to po, po, jakby potwierdziłoby, że rozpoczęło się bycze odwrócenie. Także bardzo ciekawa tutaj sytuacja. No i zobaczymy, czy cena bitcoina dojdzie do dziewiętnastu tysięcy, a następnie przebije ten poziom. Tutaj mamy informację nie ściśle z rynku krypto, ale mamy taką informację, że popyt na kredyty mieszkaniowe w Polsce gwałtownie spada. Biuro Informacji Kredytowej udostępniło najnowsze dane dotyczące popytu na kredyty mieszkaniowe. No i tu widzimy, że zgodnie z tym komunikatem popyt na kredyty mieszkaniowe w listopadzie szoruje po dnie. Dane przedstawiono w indeksie popytu na ten pro-, produkt finansowy. No i spadek oznacza, że banki oraz skoki przesłały do B I K zapytania na kwotę niższą o sześćdziesiąt pięć procent w porównaniu do tego samego miesiąca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Natomiast jeżeli chodzi o ilość wniosków o kredyty mie-, mieszkaniowe, no to wpłynęło sześćdziesiąt trzy procent mniej takich wniosków niż rok poprzednio. No a przypominam, że guru szkoleń od inwestowania w nieruchomości, no jeszcze niedawno twierdzili na wszystkich swoich filmikach na YouTubie, że ceny mieszkań tylko w górę. Dobra, idziemy do ostatniej wiadomości, którą na dzisiaj dla Was wybrałem, a ona jest taka, że Arthur Hayes, czyli współzałożyciel czy założyciel giełdy BitMEX, ujawnia swoje portfolio, no i mówi, że nie kupi bitcoina ani Ethera. Po spadku cen spowodowanym przez F T X, były dyrektor generalny BitMEX uważa, że najgorsze dni bitcoina mogą być za nami. Arthur Hayes twierdzi, że bitcoin po spadku w okolice piętnaście tysięcy dziewięćset prawdopodobnie osiągnął najniższy poziom w tym cyklu i wymienił on również cztery kryptowaluty i podzielił je na aktywa rezerwowe i aktywa supermocne i według niego aktywa rezerwowe to jest Bitcoin i Ether, natomiast Lux i G M X to są aktywa supermocne. No i on mówi, że mogłem kupić Bitcoina lub oraz Ethera, ale żadna z tych kryptowalut nie daje mi wystarczających tutaj oprocentowania czy też odsetek, a jeśli nie uzyskam wystarczających odsetek, no to mam nadzieję, że wzrost cen tutaj w walutach fiducjarnych będzie zdumiewający, gdy rynek się odwróci. Także on tutaj mówi właśnie, że te mm, dwa coiny, czyli Lux i G M X, dają mu oprocentowanie, tak, a w przypadku Bitcoina i Ethera no liczy tylko na mm, właśnie jeżeli rynek się odwróci, no to że tutaj wyceny znacząco wzrosną. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania Wam w dzisiejszym materiale. Dziękuję bardzo za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!